Witam Cię w imieniu Jezusa Chrystusa w dalszym ciągu serii filmiki Mowa o Krzyżu. Teraz będziemy rozmawiać, abyś zastanawiał się, abyś zrozumiał, abyś był błogosławionym człowiekiem. Rozstrzygnięcia, rozstrzygnięcie krzyża. Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, Bóg miał prawo natychmiast pozbawić ich życia. Byłby to wyra- wyrazem Jego sprawiedliwości, gdyż Jego święta natura zada ukarania nieposłuszeństwa śmiercią. Ale ponieważ Bóg jest miłością, kochającym Bogiem, Bóg nie ukarał naszych rodziców ze śmiercią. Tylko duchowo oczywiście, a nie fizycznie. Po prostu Bóg tylko odszukał ich, przyodził w ubranie ze skóry i zwierzęcach i obdarzał wspaniałą obietnicą. W pierwsza księga Mojżeszowa, rozdział trzeci, może czytać cały rozdział, ale pierwsza Mojżeszowa, rozdział trzeci, werset piętnaście. I jest taka piękna obietnica, może sam czytać. W tym momencie Bóg głosił dobrą nowinę. Tak, to przecież wspaniała wiadomość, że na spotkania z Bożą Sprawiedliwością wyruszyła Boża miłość. Miłość. Miłość znalazła sposób zaradzenia temu, co nastąpiło, i znalazła inne dzieło, a mianowicie krzyż. Pierwszy list apostoł Paweł do Rzymian, rozdział piąty, raz jeszcze może czytać cały rozdział piąty list apostoła Pawła do Rzymian, ale wersety szósty jest napisane, bo przecież Chrystus, gdybyśmy jeszcze byli zupełnie słabi, swego czasu umarł za nas bezbożnych. Bóg w swojej mądrości znalazł sposób, aby uleczyć straszliwą ranę, który nabiwał się człowiek przez pierwsze drzewie. Drzewo poznania dobro i zło, które Bóg powiedział: Adam, ze wszystkich drzew możesz dotykać i jeść owoców, ale z drzewa poznania dobro i zło nie wolno ci jeść. Jeżeli zjeść, na pewno umrze. Drzewo raju jest teraz zastąpione przez upokarzające drzewa krzyża, na który, na którym dobro zwyciężyło zło. Tak, Pan Jezus Chrystus na krzyżu Zwyciężył zło przez miłość. Miłosierdzie, możemy powiedzieć, że zatriumfowało nad sprawiedliwością. W ten sposób ratunek został nam dany. Dylemat naszego grzechu został rozstrzygnięty. Po prostu święty Bóg kochający wysłał swego jednorodzonego Syna, Jezusa Chrystusa, abyś umierał na krzyżu, na drewno, za grzeszny człowiek bezradny. I teraz, jeżeli ty przychodzisz z całego serca do Jezusa Chrystusa i żałujesz swój grzech, pokutujesz swój grzech, wyznajesz swój grzech Bogu i przyjmujesz Pana Jezusa Chrystusa swego serca jak swego Pana i Gospodarza, jako swego Boga osobiście i zbawiony będziesz. I Bóg przez Ducha Świętego, który jest Bogiem, będzie cię poprowadził, namaszczał, aż do dzień nazywany Dzień Chrystusowy. To ma znaczyć dzień, który Pan Jezus Chrystus powróci, abyś pochwycić razem z sobą Kościół. Kościół Jego. Kościół Jego jest ludźmi, ludzie, którzy mają właśnie Jezus Chrystus i Ducha Świętego. Niech Bóg Cię błogosławi w imieniu Jezusa.